Pamiętam, jak na etapie wybierania projektów, które, które dostaną granty, ujęło nas to, że w projekcie Krystyny ta chemia, którą pamiętamy przez pryzmat jakichś strasznych wzorów i tego, że jej nie rozumieliśmy, jest sprowadzona na taki poziom życia codziennego.
Ten projekt dotyczy eksperymentowania z chemią, ale taką chemią bardzo przyjazną, bardzo bliską, z taką, którą spotykamy się na co dzień.
Mi się najbardziej podobały te kule i mydełka. One pokazały, że można samemu wykonać rzeczy, które są dostępne w każdym supermarkecie i, i to jest super.
To było po prostu coś genialnego. Ja nigdy bym nie zgadła, że mleko z połączeniem właśnie z ogniem może dać taki efekt na kartce.
O programie Edukacja Inspiracja dowiedziałam się od mojej byłej uczennicy, od absolwentki.
Kiedy usłyszałam o programie Edukacja Inspiracja, jako pierwsza na myśl przyszła mi właśnie pani Krysia.
Dla mnie osobiście no, taka motywacja, że uczennica, która dawno nie jest już moją uczennicą, właśnie o mnie pamiętała.
Stąd widać bardzo ciekawe połączenie między programem Marzenie o nauce a programem Edukacja Inspiracja. One nawzajem się uzupełniają i mamy nadzieję, że dzięki właśnie takim programom będziemy mieć jeszcze fajniejszych stypendystów.
Co Wam się najbardziej podoba w, w takiej pracy?
Tajemnica, co wyjdzie, albo na przykład jak to będzie wyglądać.
Te zajęcia według mnie różnią się tym od lekcji, że na lekcji nie wykonujemy tak rozmaitych eksperymentów.
Wszyscy sobie pomagamy, bardzo rzadko się kłócimy.
Krystyna wychodzi z takiej tradycyjnej roli nauczyciela. Ona się staje trochę takim mentorem, ekspertem przemykającym między zespołami uczniów, na których przeniesiona jest jakby cała odpowiedzialność za doświadczenie.
Wyciągamy wnioski, stawiamy hipotezy, obserwacje.
Udźwignięcie też jak czasami porażki, że to doświadczenie nie wyszło tak, jak sobie to e, zakładaliśmy.
Czasami tysiąc błędów jest ważniejsze niż, jed, niż jeden prawidłowa rzecz, bo na błędach się uczymy, bo sobie myślimy, co ja tutaj źle robimy i dochodzimy do tego po jakimś czasie.
Oczywiście, żebym poleciła takie działanie innym nauczycielom, dlatego że y, przede wszystkim zbliżamy się do dzieci, uczymy dzieci pracy aktywnymi metodami, kreatywności, myślenia, zupełnie innego niż na lekcji.